Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego. Zmiana pasa ruchu. Uważaj na pojazd z przodu.
Nawet nie zdążyłam siąść.
Nawet nie spojrzał, kurde, że jedzie samochód. Wyjechał rowerem.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Czerwone jabłuszko w wersji metaliki jakby.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego. Uważaj na pojazd z przodu. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Tata, ostrożnie, ostrożnie. Zwolnij do 10 na godzinę.
Haha.
Żeby Kuba mógł w spokoju się napić. Nie! Nie!
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Czego jesteś na stos zapięta? Czego pas masz na stos?
Jak?
No masz skręcony. Nie, już masz dobrze. Tata! Miałeś nie kręcić kółek!
No nie moja wina.
Bo Kuba nie wie, gdzie głowę wciągnąć. Gdzie? Na prawo, na lewo, w górę czy w dół? Znowu się zarał? Ach.
Zmiana pasa ruchu. Zmiana pasa ruchu.
Kurwa, przyspieszyć idziemy. Przed.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
To jesteś na YouTubie.
Uważaj na pojazd z przodu. Uważaj na pojazd z przodu. Uważaj na pojazd z przodu.
Idiota.
Uważaj na pojazd z przodu. Uważaj na pojazd z przodu. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Myślałem, że ten idiota nas zrzuci do rowu.
Który o ten?
No?
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Nie, mamo, jak będą postoje, podejrzewam 21, druga. A wiesz, z dziećmi one też będą musiały wyjść, rozprostować się, bo oni się zaczną tu bić. W końcu, wiesz, po pewnym czasie. Wiesz, to nie jest z Lublina do Łęcznej, nie? Ja pamiętam, jak z Krakowa wracaliśmy. To było ładnie, a później się chyba czepiał Nikoli, to za włosy ciągnął, to drapał.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Się zaczęli tam bić, to też trzeba aż go za ręce trzymała, żeby się uspokoił. Bo nie ruszał. A też myślała, bo wieczorem wyjechaliśmy, a będą spać. Aha, pospał Kuba chyba godzinę czy półtorej i później kurna dokazywał, zanim o 22 dojechaliśmy do Łęcznej. Więc wiesz, a to było 4 godziny.
Uważaj na pojazd z przodu. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego. Uważaj na pojazd z przodu.
No.
Co?
Kurwa.
Puszkę do wywalenia i ta buteleczka.
10 lat miał, jak zdawał?
No nie.
No bo to trochę mu kurna dodajesz.
Powiedziałem prawie.
Uważaj na pojazd z przodu.
A nie mogę. Kurde. Zamiast pojechać, jechać, prawie wyhamowałem.
Sądzę, że to ona.
No takie rozczesane włosy.
Może mieć facet. Bo facetów z długimi włosami to nie ma?
No są, ale...
No, to skąd wiesz? Od razu zwalasz, że to kobieta. Może i kobieta, ale może i facet z długimi kłakami.
Uważaj na pojazd z przodu.
Bez kierunkowskazu.
Uważaj na pojazd z przodu.
Ja pier...
Musisz być uważny.